Cześć! Z tej strony Ditch. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie loterię na, powiedzmy to, event Święta Plonów. Jak widzicie, mam tutaj 7 losów heroicznych i 4 ulepszone. Loteria jest za 3000 SL, tak mniej więcej. Nie przedłużając, zaczniemy. Powidła śliwkowe. Następny. Kupon na miksturę wyczerpania. Zwój czerwonego smoka. Zawsze się przyda.
Słyszymy śpiewy portugalskich kibiców.
I następne. Mały kuferek kuponów.
Aktualni mistrzowie Europy, świata.
Kupon na teleport.
No to wielkie wydarzenie.
I teraz 7 heroicznych.
Przecież graliśmy niedawno z Portugalią w eliminacjach mistrzostw.
Jakiś teleport. I kolejny kupon. Kuferek kuponów.
Silna realizacja naszych zawodników. Bramki Skrzypskiego i
Całkiem nieźle. Miksik. Błogo. Test krytyczny, lek turowy, życie SA.
Jest na parkiecie też w reprezentacji Argentyny, więc najlepszy strzelec tej drużyny na tym turnieju. Basile
Blankiet na strój, wywołanie aukcji. I ostatni los. Zwój orzeźwienia. 10 zwojów wywołania sklepu. I kupon na dużą miksturę wyczerpania.
Dla bramkę Claudino.
Nie jest źle.
Do sytuacji, w której Bradino był sam na sam
Ustawimy sobie zwój.
grę w przewadze, napędzili tę akcję. I szkoda dla Argentyńczyków oczywiście, że piłka nie znalazła się w sieci. 64 sekundy zostało, drodzy Państwo. To jest ta właśnie głośna grupa portugalskich
Ustawimy go sobie tutaj.
Wierzą, że tutaj już nic.
I to by było na tyle w tym krótkim odcinku.
Ten, który jest przy piłce, Ricardinho.
I z góry przepraszam, że tak długo mnie nie było na YouTubie, że nie nagrywałem nic. Postaram się teraz częściej nagrywać i wrzucać odcinki. Także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do następnych materiałów. Na razie, cześć.